Witam wszystkich, lecimy, lecimy. Dzisiaj, proszę Państwa, był Sainsbury, więc jakieś nowości może będą. Co my tu mamy? Soft, biały chlebek, no to takie pity co są. Ale w Sainsbury ceny to już są galopujące, tam już jest drogo. 1,5 funia taki chlebek. O, tutaj fajne do burgerów są zarąbiste. O, rewelacja. Patrzcie, wszystko po 1,5 funia. To co to w ogóle jest? Jakieś kawałki, chyba to są, słuchajcie, takie łowsiane, łowsiane to będą. Więc chyba zdrowo, nie wiem. Jak się znacie, dajcie znaka, czy to zdrowo. Dzisiaj widzę tak dosyć chlebowo, grubo, chlebowo będzie. Same chleby. Ten dobrze się prezentuje. To już na pewno jest droższa jakaś. Nie ma ceny, słuchajcie, nie ma ceny, a czy jest data? No data jest do dzisiaj. Po prostu bezcenne. Ulala, tych owsiaków to trochę jest. 3 funiaki, słuchajcie, 15 zeta to nie są tanie rzeczy. Uhuhu. Ale ile tego jest? Nie chcieli żreć, powiem wam. Mam nadzieję, ach, trochę dobrze, że to jest słodkie, może to jest z jakimś, słuchajcie, miodem, to może ludziska się nabiorą i będą to brały. Dzisiaj już ten do mnie pisał o te słodycze, ale byłem lekko podenerwowany, bo ostatnio miałem, słuchajcie, 30 ogórków szklarniowych. Nie, chyba z 35, tam więcej było, no. Ulala, co to? O, patrzcie, jakie fajne musli. Ulala. Elegancja, mleczko i takie musli to jest chyba świeża taka, świeża pozycja, taka zdrowa. Chciałem powiedzieć, gdzie świeże. Świeże to one tam były jak na polu, w polu leżały. U, tu też tak jakiś chlebek. Powiem wam, no, gluten free. Może jakiś bezglutenowa osoba się nam tu trafi. Zobaczymy. Grahamek. Graham, słuchajcie. U mnie na wsi to był Graham taki, że ło, nawet nie chcę mi się teraz przypominać. Chleb Graham to powinien być taki, coś w tym stylu, ale dłuższy i taki no twardszy. To co to za Graham? Oni chyba tu Grahama, słuchajcie, nigdy nie jedli. Ale mamy tych, patrzcie. Ciekawe do kiedy termin, czy to ma... O, dobrze, że jest termin taki, wiecie. Luźny, luźny, więc jak dzisiaj nie przyjdą po to, to możliwe, że jutro z rana mnie przeatakują. O, to jak wszędzie. Ale ceny są, powiem wam, wyższe niż w Tesco, tak sprawdzam. Jednak Sainsbury jest droższym sklepem.
No i co wam powiem, to wam powiem, słuchajcie, to wszystko. Ale chciałem się was poradzić jeszcze. Jutro mam robić, słuchajcie, te, bo mi zostało dużo tych ogórków szklarniowych. Właśnie wam nie chciałem, kończyłem wam. I będę robił tu zalewę, słuchajcie, do tych szklarniowych. I czy ktoś kiedyś z was robił z ogórków szklarniowych? Pokażę wam, jak wyglądają. Tak mi się wydaje, że one się tak nazywają. To są ogórki szklarniowe, nie wiem, czy się znacie. Czy ktoś robił, bo ja chcę zrobić te ogórki w musztardzie właśnie z tych. Dajcie znaka, jak ktoś robił mi i mu nie wyszło, to weźcie mi napiszcie, bo ja mam jutro rano je robić, więc zdążę, wy obejrzycie ten film, ja zdążę zobaczyć, nie? <clears throat> Ale powiem wam, dzisiaj zrobiłem wątróbkę, patrzcie. Normalnie taka ciemna. Pewnie się zastanawiacie, bo jest godzina 21, że ona jeszcze tu leży. Ale powiem wam, do rana ona tu nie doczeka. Ja se tak przechodzę mimochodem i tak wiecie, ją kąsam, kąsam ją. Było więcej, zdecydowanie więcej. No co? <clears throat> A, dajcie znaka właśnie, jak z tymi ogórkami. Czy jest szansa się brać, czy mieć to, wiecie, wywalone, bo nic z tego nie będzie. Ale patrzcie, <clears throat> octu to kupiłem na bogato, 5 litrów od razu, bo produkcja będzie taka. Ale tych ogórków to ja chyba nawet... Ale mnie zatkało, o matko. Zaraz muszę sobie w ogóle moją ulubioną słoną, słuchajcie, płukankę się napić na wieczór. To w ogóle smakuje, to jest rewelacyjne, tak sobie wmawiam, a to jest po prostu totalne szambo, dramat, dramat. Płukanka solna to jest dramat, ale na gardło obecnie chyba numer 1. Dobra, kończę, słuchajcie, wystawiam to na aplikację, niech sobie ludki łapią. No i co? Wszystkiego dobrego, słuchajcie, dużo prezentów i w ogóle co wy tam sobie życzycie, nie? <laughs> Trzymajcie się, miłego dnia. Pozdrawiam. Dajcie znać, co z tymi ogórkami. Siemaneczko z rana, słuchajcie, ja taki jakiś jeszcze bez makijażu, nic na siebie nie narzuciłem takiego konkretnego, jak to się mówi, ale zauważyłem, że w internecie jest bardzo modne, jak się myje naczynia, więc też se umyję. Najlepiej niektóre może panie się zszokują, że robię to z rana. O, proszę pani. Niekiedy nie trzeba być perfekcjonalistą. Dobra, nieważne, ale w ogóle wam dam polecaj. A, jeszcze wcześniej. Słuchajcie, dzisiaj stresik jest delikatny. <laughs> Już było jakieś rozwolnienie z rana. Przeważnie jak ja mam jakieś stresy. Stresy, też stresy, czy to można stresem nazwać? Nie wiem. No, może to organizm, wiecie, psychika ludzka może tego nie odczuwa jako stres, a jednak organizm sam nas o tym informuje. Przeważnie jak jest lot samolotem, to już to samo. Od rana, słuchajcie, jakieś rozwolnienia, jakieś akcje, po prostu to się dzieje poza moją Ingerencją, jak gdyby. O, dobre słowo. I dzisiaj to samo, bo dzisiaj o 12 w ogóle jadę, słuchajcie, zobaczyć, tam gdzieś w magazynie złożyli te rzeczy z tego, wiecie, incydentu, co się tam wydarzył, nie? Z tamtym mieszkaniem, no i jestem ciekaw, co tam zostało w ogóle w tym i też tak sobie myślę, czy będzie ten zapach, słuchajcie, tej spalenizny <clears throat> po tym, tak się zastanawiam. Wiele w ogóle zastanowień jest pod względem, co tam zostało, co oni mogli przewieźć, co oni wyłuskali z tych zgliszczy. Przecież ja widziałem zdjęcia, już później nie chciałem, nie wiem czemu oglądać zdjęć, niby mnie takie rzeczy nie szokują, nic. <clears throat> Ale powiem wam, no nie za bardzo już chciałem oglądać po prostu te zdjęcia. Nie wiem, czy chciałem się tak, czy chciałem się po prostu odciąć tak od tej całej sytuacji, że już nowe, wiecie, nowe życie i w ogóle takie tam bajery. Nie wiem, nie mam pojęcia, no ale <clears throat> jak to w życiu, nie można niekiedy czegoś zakończyć sobie tak szybko, jakby się chciało, tylko no, trzeba zaczekać. No i teraz będzie ten moment właśnie, chyba już taki ostateczny właśnie, że dzisiaj zobaczę, co to tam jest do zabrania i razem z tą ubezpieczalnią zobaczą, nie wiem na jakiej to zasadzie będzie wszystko, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nic nie wiem. Maszynka do umycia, tu mam, słuchajcie, naszykowane na te ogórki. Dawajcie znać, w ogóle z gardłem, nie wiem, powiedzcie sami, nie wiem, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Wydaje mi się dziwnie, ja już od rana lecę. Wspomagacze, aromaterapia leci, lampka jakaś uspokajająca. Wszystko jest odpalone, słuchajcie, na 100%. Zobaczymy, jakie to będą efekty, ale sobie tak powiedziałem. Tak se wymarzyłem, że sobie, słuchajcie, wezmę i kawulca latte takiego z rana zrobię. Nie wiem. Nie zaszkodzi, a może zawsze pomoże. Szczęściu trzeba pomóc, słuchajcie, i dobremu dniu też. A, ale mam dla was, kurde, filmik w polecajce. Zarąbisty tak w ogóle. Ja to oglądam przeważnie, powiem wam, dramaty i dokumenty. Pewnie to jest związane z dramatem mojego całego życia. To coś do czegoś ciągnie, wiadomo o co chodzi, nie? Czajcie. Ale dramat jest naprawdę zacny. Kurczę, w ogóle właśnie dokumenty i dramaty dają, moim zdaniem to są jedyne filmy, które dają do myślenia, tak, nie? Nie wiem, bo thrillery też, ale to wiadomo, to jest jakaś tam wykreowana fantazja. Dramaty bardziej są takie nasze, takie ludzkie, nie? I tytuł filmu jest, żeby was nie skłamać, na tej platformie Netflix. Czasem trzeba odpuścić. Ogólnie bym ten tytuł troszeczkę zmienił. Czasem trzeba odpuścić, czasem Nie wiem. Dobra, już nie wiem, zamotałem się, słuchajcie, ale tytuł jest czasem trzeba odpuścić, ale musicie mieć, pamiętajcie, siadacie do tego filmu, musicie mieć tą chusteczki jakieś obok siebie, bo to jest taki wymiatacz łez, że no koniec, koniec. Ja już mopem, słuchajcie, jeszcze wczoraj wieczorem oglądałem, a muszę z rana te kołóżka, ten mopem, wszystkie te łzy swoje pościerać. No po prostu naprawdę jest taki wymiatacz łez, ale życiowy, słuchajcie, życiowy. Polecam wam 100%. W ogóle jak macie fajny film do polecenia, to mi polećcie, ale nie gnioty. Nienawidzę gniotów. Gniota ja już powiem wam, włączam film i to jest pierwszy kadr, 2-3 sekundy, ja wiem, że to już będzie szrot, że to będzie gniot. A jeszcze jest polski taki chyba napad. No nie jakiś taki, powiem wam, i to też, no to może to dramat, nie wiem. Lubię stare filmy, więc to może nie być moja kategoria dramat, czy ale też dramat, no bo w sumie tam parę ofiar było, więc no jakiś to był dramat. Też polecam ten napad. Nie jakiś tam wybitny, ale jak ktoś lubi polskie kino, to polecam. Trzeba wspierać polskie kino. Dobra, słuchajcie, no co wam jeszcze powiem? No mam stresa. Mam stresa przed tym, <clears throat> pewnie opowiem wam o tym wszystkim. Ale kawulec zacny, cholera. No nie, no wrzucę łyżkę cukru, przykro mi tam panie, które tam mówią, że cukier to cukier, śmierć, sól, śmierć, w ogóle wszystko śmierć. <clears throat> Zgadzam się z tym, ale coś jeszcze miałem wam dodać. A, zaraz wam pokażę, jak tą beczkę fajnie wyszorowałem, tam co ma być na kapustę. Słuchajcie, to jest 40 litrów, nawet nie wiedziałem. No i teraz tak czekam, kiedy będzie ta kapusta, nie? Ale zdarza się, zdarza, więc trzeba być dobrej myśli. A, odnośnie chaty, powiem wam, już chyba jest, tak, już jestem pewien, teraz już wszyscy z tego incydentu, jakby tam ktoś się zastanawiał, co tam z tymi mieszkaniami, wszyscy już dostali chaty, no i wszyscy są, wydaje mi się, zadowoleni. No są tacy sąsiedzi, którzy są na przejściówkach, nie? No bo wiadomo, do tej niższej części, tak jakby to, co u mnie wywaliło te wszystkie mieszkania, że znikły, nie ma ich fizycznie, no to tam jeszcze na dole, jak była ta fala taka uderzeniowa, nie wiem jak to tam nazwać, chyba dobre słowo użyłem, to po prostu ludzie zostali teraz przeniesieni na czas no, zrobienia porządków w tej strefie. Podejrzewam, że wiecie, oni chcą to no, zaorać, żeby nikt nie widział, no bo to raczej nie chciałbym z rana, wiecie, tak jak teraz sobie kawulca robię i ja patrzę, a tam te gruzowisko jest, nie? Jeszcze wiem, że no trzy osoby tam po prostu straciły swoje nadzieje na dalsze Na dalsze życie. No w sprawie też wiadomo, że na początku były aresztowane chyba dwie osoby, a teraz już jest ich sześć podejrzanych o te tam, wiecie, gotowanie kompotu, ale nie owocowego. No i też już tam, teraz się inne już kompoty te robi, nie? W tej kwestii. Czajcie pewnie, o co chodzi. I też nie dilerzy samochodowi, no tylko wiecie jacy, nie? Co ja wam będę mówił, wszyscy są obcykani. Kwiatek mój też fajnie, widzę, że zielone listki wypuścił, więc nadzieja, nadzieja, słuchajcie, nie wiem, czy na nowy dzień nadzieja, czy na nowy tydzień, czy na nowy miesiąc, nie mam pojęcia. <clears throat> Ja biorę łyk kawy, fajnie, może też łykniecie razem ze mną. Jaram się tymi ogórkami, czy coś z tego wyjdzie, bo kurde, miałem 30, coś miałem tych ogórków, powiem wam. I od razu jakiś ziomek to zabukował, tylko wziął 20 i kurde, nikt już nie chciał tych ogórków wziąć. Mówię, no muszę coś wymyślić z tych ogórków. I tak mi wpadły, bo kiedyś u takiego <clears throat> znajomego jadłem ogórki w musztardzie i sam robił, słuchajcie, bomba, no tak mi posmakowały, że niekiedy jest taki smak, że coś spróbujecie raz i ten smak idzie z wami przez całe życie. I te ogórki idą ze mną przez całe życie. Podejrzewam, że jak ja to zrobię, to ja spieprzę ten po prostu smak i on już nie będzie szedł dalej za mną całe życie. Aczkolwiek ten jego, tego kumpla tak, ale ten mój nie, absolutnie. No ale dobra, bądźmy dobrej myśli. Możliwe, że przebije go smakiem. W co wątpię. No i ten kurczę zamówił te ogórki, słuchajcie, to było nie wiem kiedy, przecież to było chyba z 3 dni temu. Te ogórki miałem. No i ja czekam, wieczorem miał być po te ogórki, słuchajcie, on pisze, czy on może być jutro, nie? Mówię, no dobra, nie wpada jutro, nie? Nadchodzi znowu wieczór, znowu on mówi mi, że on dzisiaj nie może, czy on może jutro po te ogórki przyjść. Ja sobie myślę, no cholera jasna, przecież te ogórki szlag trafi, to nie jest, słuchajcie, nie wiem, kurczę, kiszony ogórek, który czym dłużej, tym lepszy, nie? To jest jednak świeży ogórek i za 3 dni to tam już nie będzie co zbierać, chyba że ktoś na ogórkowo już go rzuci. Ale na szczęście, słuchajcie, tak niespodziewanie, no bo mówię, już nie wierzyłem w niego, ktoś tłucze, ktoś wali, patrzę, on wbija, mówię, uuu, jak mi się morda ucieszyła. Jakiś chyba z Rumunii ziomek, fajnie, w porządku, w porządku, z takim wózkiem se zajechał. Bardzo dobrze, bo wiecie, te ogórki, jeszcze miał tych słodkich bułek tam pół worka, nie? <laughs> Ale najlepiej ostatnio temu taki Richard jest, wiecie, i przychodzi ciągle, on przychodzi ciągle, bierze te słodkie, te bułki takie, nie? Zawsze na niego mogę liczyć, ale ostatnio to już był taki pocisk, bo była masa tych bułek w takich tych w kartonach miałem tych słodkich jakichś tam, nawet jakieś ciasto tam jakieś tam, no było bardzo dużo, było bardzo dużo worek, no w ogóle <clears throat> tych słodkich rogali, to jak podniosłem, to powiem wam, to mogło być jakieś Coś koło 10 kilo nawet, plus jeszcze tam były dodatkowe. <laughs> On jak przyszedł, jak to zobaczył, to w ogóle masakra. Miał minę, gdzie zawsze, jak widział słodkie, to mówicie, od razu błysk w oczu, adrenalina mu tam już od cukru pewnie waliła sztuczna. <clears throat> Ale zawinął jakoś ten towar, no bo wiecie, głupio mu było chyba, żeby nie, ale powiedział, że jutro już nie przychodzi w ogóle i coś tam. A wczoraj najlepiej, a i wczoraj piszę, czy będzie jakiś towar, czy ja dzisiaj jadę coś odbierać. No to ja mu napisałem, że nie, bo tak w sumie nie wiedziałem. Bo na tej aplikacji też macie tam jakby tygodniówki, gdzie wiecie, że jedziecie, a zdarza się tak, że ktoś nie może przykładowo, no nie wiem, jest chory czy coś, tak jak ja jestem teraz chory i mogę sobie odpuścić tam 1, 2 czy 3, no ile chcę, czy jadę na wakacje, nie? I wtedy ktoś tam sobie z kim się umawia, no to bierze za niego ten odbiór, nie? Żeby po prostu jedzenie się nie zmarnowało, tylko zostało rozdane, nie? Taka jest zasada. No i wczoraj wieczorem też tam godzinę przed musicie zawsze dostać informację, że jest odbiór. No musicie mieć ten czas, nie na dojazd do sklepu. No i dostałem te info, że tutaj sklep jest w okolicy. Mówię, no to lecę, nie? A temu wcześniej już napisałem, że no dzisiaj nic nie będzie, bo wiedziałem, że dupy nie ruszę ze chałupy. A w ogóle mówię, już posiedzę cały dzień w tym domu, słuchajcie, żeby z tym gardłem ogarnąć, ale historia to już jest naprawdę chyba żółtej ciżemki jest prostsza niż z tym moim gardłem, bo już zachwycałem się, że jest rewelacja tą słoną wodą, powiem wam. Najpierw były te miody, teraz ta słona woda, a niby płukałem już wczoraj 6 razy normalnie tą słoną wodą, a wieczorem szłem spać, myślałem, słuchajcie, że się uduszę. Zrobiłem sobie herbatę jeszcze, no już nie z miodem, bo już wszystki miód wypiłem. Tak jak mi miód idzie, nie wiem, ogólnie tylko do jakichś sałatek robię, słuchajcie, do sosów, coś tam, coś tam miód używam. To w tym sezonie, no to ja już chyba nadwyżkę dwuletnią po prostu wyżłopałem tego miodu. Nie wiem, czy to zdrowie, ale kurde, co ja w ogóle wam mówiłem? Matko boska, już się tak zaplątałem, ale ta kawa fajnie mnie pobudziła. Elegancko w ogóle. Już z tymi słodkimi bułkami. Aha, no i właśnie mówiłem mu, że nie będzie nic, nie? A tu wystawiam na aplikację pierwszy, kto zabukował żarcie, te słodkie. Takie były te kwadratowe, te... Ale to powiem wam, tak jak dla niego to chyba dobrze, bo to były jakby z płatków owsianych, takich zbitych, nie wiem, może z miodem albo z jakimś tam syropem. Więc dla niego to dobrze, bo to wydaje mi się, że delikatnie to jest zdrowa pozycja, a nie jakiś taki, wiecie, ścierwo takie, zapchaj dziura, jak ja to mówię, że nażrecie się tego słodkiego, cukier wam walnie i tak naprawdę nic z tego nie wynika. A jakbyście musieli sprawdzić, ile musicie w ogóle, nie wiem, spacerować czy biegać po zżarciu jednego rogala, to się za głowę można chwycić. Powiem wam raz na takiej właśnie <clears throat> Te, co są do pływania, takie tej maszyny na siłowni. Katowałem się chyba godzinę, a później zżarłem coś słodkiego i sobie myślę, ja pierdzielę, jakie to jest przeginę. Katować się godzinę, pot leci, wiecie, po dupie, po plecach, a później zżarłem, nie pamiętam, jakieś drożdżówkę chyba, czy coś i po prostu spieprzyłem tą całą godzinę mojego wysiłku. Ja pierdzielę, dlaczego ja nie jestem codziennie lepszą wersją samego siebie? Wiem, że wy mi nie odpowiecie na to pytanie, bo to jest pytanie do mnie, ale od wielu lat nie potrafię sobie odpowiedzieć. Dlaczego nie jestem codziennie lepszą wersją samego siebie? To tak zarobiście brzmi i słuchajcie, na jakie wyżyny w ogóle to mogłoby mnie wybić, jakbym codziennie się starał być lepszy niż jestem. Trzeba sobie to w ogóle skwitować, że nikt nie jest idealny, nie musimy dążyć do ideału, nie? Słuchajcie, miłego dnia wam życzę tym akcencikiem, później wam dam znaka, jakie tam graty się, kurczę, udało znaleźć. No i oczywiście obejrzyjcie ten film, fajny, fajny. Jak to było? Coś odpuścić. Cofnijcie sobie, jak nie pamiętacie. Pozdrawiam, hej. Sekcja komentarzy oczywiście wasza.